Cześć, witajcie, ja jestem Foxy, a to jest kolejny odcinek z Five Nights at Freddy's dwójki. Obok mnie ogólnie leży mój pies, więc jest szansa, że trochę poszczeka. Halo, kamera zła ostrość czy coś? Dzięki. Wszystko widać, wszystko widać. To super. Dobra. No to możemy zaczynać.
Hello?
Trochę ściszę.
Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By now, I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Those are from the previous locations, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell. So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. I loved those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Hey, listen. That one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time.
What the fuck? No to mój kot, Jezus. Ale się przestraszyłem.
Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause them a burn or something.
W drugiej nocy chyba już się pojawił Foxy.
Come to think of it, you might want to try that on any room where something outside might be.
Jak dobrze pamiętam, bo no dosyć długo nie grałem w tą grę.
It might help with That glitch might have carried over to the newer models too.
Ostatnio to chyba w trzeciej klasie?
One more thing. Don't forget the chicken box. I'll be honest, I never liked that puppet thing.
Ojej.
It's always
No to trochę czasu minęło.
and it can go anywhere. I don't think the Freddy mask will fool it, so
Wydaje mi się, że właśnie w tej nocy dochodził Foxy oraz Mangle.
anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
The fuck the... Tak. Like I said. I baloniarz. Baloniarz też na pewno, bo on przychodził w tej samej nocy co Foxy. Więc teraz najczęściej będzie się właśnie pojawia... Oh shit. Foxy, dobra. Pamiętam, jak działa Foxy. What? O nie, bo to ogólnie jak się pojawi jakiś animatronik, to... Hej Bonnie, co tam u ciebie? Zapominam o tej marionetce. Przeklętej. Witaj. Tej Chica. Dobra. Bonnie nadal se tu stoi. Gdzie jest Mangle?
Muzyka się zmieniła. To chyba niedobrze. O, siema Foxy. Dobra, na niego trzeba świecić latarką. Dobra. Poszedł sobie. Cieszy mnie to niezmiernie. O, witaj. Wait, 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 wait. Co? Freddy już? O nie. Coś czuję, że będę mieć problemy. Dobra, nakręćmy szybko marionetkę. Dobra, to jest druga noc, przepraszam bardzo. Co się dzieje? Okej, nikt się nie pojawił, więc to pewnie Foxy. Foxy, idź stąd. Foxy musi być za Freddym, tak to? Wow! Freddy, idź stąd. Dobra, wiem o tym, że Freddy dopiero jak wchodzi do... Mam już dwie te? Dopiero jak będzie w pokoju, to dopiero wtedy trzeba... O. Unusual Boy, pozdrawiam cię, grasz teraz sobie w Garry's Moda, fajnie, świetnie, wszystko. Ej, dobra, trochę zaczynam się obawiać, że mogę sobie paść. Dobra, Foxy, spadaj stąd. Spadaj stąd. Wiem, jesteśmy jedną osobą, ale... O, baloniarz! Elo, elo stąd. O, jeszcze to i Bonnie, co? Wait, that's illegal. Marionetka. Ej, to jest druga noc. Bez przesady. Halo. Ej. Ty. Dobra. Co? Nie, nie, nie. Okej. Zaczyna się robić słabo. Foxy, idź stąd. Żegnam cię. Dobra, powinno wystarczyć. Tak, poszedł sobie. Jest czwarta. O, Holly. Donger. Poszła. Poszła. Okej. O Jezus. Hej. Hej.
Żegnam. Okej, jest piąta. Nakręćmy tylko Music Boxa i powinniśmy dać radę. Przynajmniej tak myślę. Dobra, teraz tylko Foxy'ego przytrzymać. Okej. Jeszcze marionetkę. Halo, oni są mega szybcy. Dlaczego? Dobra. Już chyba nieważne, co zrobię. I mean. Dobra. Ej, goddammit, trochę się boję. Ej, no co? Ej, no i jak ja mam w drugiej nocy jeden flashlight, tutaj baterię, to ja nie wiem, jak mam sobie poradzić w reszcie nocy. No, nocy. Wreszcie. O, wreszcie tych. Super. Szósta. <clears throat> I cutscenka. Trochę. Oh shit. Aż mnie trochę ciary przeszły. Bo ja ogólnie, jak ja grałem, to ja grałem na telefonie. I tych cutscenek ogólnie nie było. Znaczy były jakieś tam, ale. Nic mi. Nie, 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 nie. Już, już. Koniec. Jak na razie. Żegnam. Halo? Można? Dobra. Dzięki wszystkim za oglądanie. To by było na tyle. Narka.